Witajcie, drogie barany, co dla Was od dwudziestego drugiego do dwudziestego ósmego stycznia. dwudziestego piątego w czwartek mamy pełnię księżyca w znaku Lwa i dla Was, moje drogie baranki, ta pełnia będzie dosyć mocno pobudzająca. Wy macie do, w sobie dużo poweru, ale teraz jeszcze możecie mieć więcej. Otóż karty mówią, że, mm, że no będzie się wiodło dobrze, <laughs> powiem ogólnie, tak. Możecie gdzieś wyjechać baranem, możecie nawiązywać jakieś kontakty, można powiedzieć, z całego świata. Dobre finanse, dobra zabawa, mm, to znaczy te finanse będą jakieś dobre, stabilne i tak dalej, ale też możecie du- dużo wydawać. I, yy, i też być może trzeba będzie komuś pomóc, pomóc finansowo, także nie zdziwcie się, jeżeli ktoś zwróci się do Was o pożyczkę. Yy, także bardzo dobre karty na ten, yy, na ten tydzień. Tak jak mówię, pełnia w znaku Lwa doda Wam jeszcze więcej siły, oprócz tego, co, co posiadacie, drogie barany. Jesteście bardzo przekonujące, skuteczne, właściwie, może, właściwie możecie zawalczyć o wszystko, co chcecie w tym tygodniu. To potwierdzają karty, że właściwie no, ta karta świat mówi o zdobywaniu świata, tak? Czyli to, co zaplanujecie, uda Wam się zrealizować, ludzie Was będą słuchać. Jeszcze dwudziestego siódmego mamy, <clears throat> to jest sobota, koniunkcja Merkurego z Marsem. A Mars to jest Wasz opiekun, to jest Wasza planeta, więc ta komunikacja będzie naprawdę na bardzo wysokim poziomie. Szczęście towarzyszy Ci jakby na wielu płaszczyznach, baranie. Życzę Ci powodzenia, realizuj się i, i zdobywaj świat. I pozdrawiam serdecznie.